Kłaniam się, dzień dobry. Chciałam też podziękować, że pan zaszczycił miasto Krosno swoją obecnością. Chciałam zadać takie pytania, bo ja nie jestem od początku, ale jak przyszłam, to akurat słyszałam, jak pan mówił o tej, powiedzmy, nieudolności, o tych wszystkich minusach, że tak powiem, ze strony rządu polskiego. Czy byłby pan uprzejmy powiedzieć, jakie są dobre strony tego rządu naszego, bo nie jest wszystko tak czarne, czarne, czarne. Jakie są dobre strony tego rządu? I no, nigdy nie jest tak. Przecież ten rząd był wybrany, prawda? Był wybrany. I czy pan widzi, a może pan nie widzi, może ja nie jestem ani po jednej stronie, ani po drugiej. Jestem zwykłą, że tak powiem, obywatelką i chciałabym, pragnęłabym dla tego kraju, żeby ten kraj był solidarny, żebyśmy się jakoś ciągle nie kłócili, ciągle nie rozdwajali. Przecież jest to stare przysłowie, że nową przypowieść Polak sobie kupi. Nie tylko przed szkodą, ale po szkodzie nie dokończy. Głupi, prawda? Żeby to ciągle nas nie prześladowało. I wydaje mi się, że teraz w tym skomplikowanym, że tak powiem, świecie, czy nie byłoby dobrze, gdybyśmy, no nie możemy tak całkowicie oskarżać. Możemy, przecież ludzie w Polsce są bardzo inteligentni, jakoś wspomagać, że tak powiem, i manifestować ewentualnie strony ujemne tego rządu, żebyśmy byli po prostu mocni i solidarni. To po prostu, i to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa.
I prosiłbym tylko szybko, dobrze? Tak?
No poczekaj, poczekaj, bo tu...
Dobrze, dobrze. Wiem, że <laughs> pan i pańska żona przyjaźnicie się z panem Macronem i jego żoną, tak? Czy pana zdaniem kierunek, który obrał pan Macron teraz we Francji, czy jest pan zgodny z tym kierunkiem? I dziękuję pięknie.
Ja bardzo dziękuję. Proszę Państwa, ja myślę tak, że po pierwsze nie ja zaszczyciłem swoją obecnością Krosno, tylko Krosno zaszczyciło mnie waszą zaproszeniem i waszą obecnością tutaj. I jeszcze raz za to naprawdę bardzo, bardzo dziękuję i ja chciałbym, żeby pani mnie zwolniła z tego obowiązku, znaczy wychwalania rządu PiSu, ale znaczy ja upraszczam, ja nie kpię, ale czy podkreślę. Tak, ale ja się zajmuję polityką i pani mnie pyta o moje zajęcie polityczne.
To znaczy ja uważam, bo właśnie do tego zmierzam, bo pani uważa, że nie można powiedzieć w polityce, że coś jest czarne, a coś jest białe, a ja mam tutaj fundamentalnie inny pogląd. Ja uważam, że jeśli coś jest czarne, to musimy nazywać tę rzecz po imieniu, bo jak będziemy mówili tak jak wielu w Polsce mówi, że to jest szare, a może trochę kolorowe, a nie to wtedy jest właśnie taki, robią się takie rzeczy. Po drugie, teraz ja bardzo cierpliwie jakby słuchałem pytania i nie dokończyłem odpowiedzi.
Ale dobrze, ale to proszę dać skończyć, dobrze?
Mogę, znaczy, po pierwsze, po drugie, nie, spokojnie. Po drugie, gdyby pani miała jakby deficyt, czy nie byłoby dostępu do mediów, do różnych źródeł informacji, które od rana do wieczora mówią na mój temat wszystkie najgorsze rzeczy i wychwalają bez opamiętania ten rząd. Gdyby tego nie było, to być może ja bym się zgodził na taki eksperyment, popracowałbym ciężko i może po 2 dniach i ciężko przepracowanych nocach, może bym znalazł coś pozytywnego na temat PiSu. I bym się na ten wysiłek zdecydował. Ale proszę pani, po co ja mam to robić, skoro pani ma dostęp do... Znaczy oni zagarnęli kilkadziesiąt gazet regionalnych, wszystkie programy telewizji rządowej, niezliczone ilości kanałów radiowych w radio publicznym. Używają dziwnych metod, raz na jakiś czas się okazuje, że dziennikarze w mediach niezależnych też mają jakieś osobiste, niektórzy, powody czy powiązania, żeby wspierać tę władzę. Ja uważam, że my nie mamy dzisiaj problemu, że opozycja brutalnie atakuje rząd i nie widzi dobrych stron. Jeśli mamy jakiś problem, to to, że media, w tym media publiczne, kompletnie zrezygnowały z roli krytycznej oceny rządzących. Jesteśmy jedynym obok Węgier krajem chyba na świecie, mówię o demokratycznych krajach, gdzie media publiczne zajmują się nieustannym atakowaniem opozycji i nieustannym wychwalaniem rządu. Ja mam pani przypomnieć, jak ja byłem premierem, co ze mną robiły media publiczne, teoretycznie mi podległe. Mam pani przypomnieć te konferencje prasowe. No dzisiaj będę na przykład gościem u pani Moniki Olejnik w Kropce nad i. Czy pani nie pamięta, co ona ze mną wyprawiała na konferencjach prasowych, jak byłem premierem? Więc ja uważam, że ja jestem, proszę się nie gniewać, ale ja nie jestem moim zdaniem dobrym adresatem takiego apelu o to, żeby dostrzegać dobre strony u kogoś, bo nie ubolewam, nie użalam się, to jest mój wybór, moja robota, naprawdę żyję z tym jakoś wszystko, ja jestem w stanie wszystko zrozumieć i zaakceptować. Ale ponieważ uważam, że oni tak nadużywają władzy, żeby atakować, dyskredytować, upadlać opozycję, a szczególnie mnie. To jest dla mnie komplement, to znaczy się boją, ale nie jest to łatwe doświadczenie. No to proszę mnie nie przekonywać, że ja oprócz obrony i walki na śmierć i życie niemalże mam jeszcze znaleźć czas na jakieś wydumane komplementy pod adresem Kaczyńskiego. W jednej sprawie udało się zbudować, ale to nie PiS teraz, tylko lata, lata temu, pewne elementarne porozumienie. Ja tu zresztą chcę zawsze pomagać. Jak pani być może wie, prezydent Duda jest takie forum, taki format polityczny, gdzie prezydent zaprasza także liderów opozycji, żeby rozmawiać o bezpieczeństwie kraju. I jak być może pani zauważyła, jestem jedynym, którego nie zaprasza manifestacyjnie, chociaż jestem szefem, tak się składa, największej partii opozycyjnej. Ale ja i tak jestem gotów, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, o relacje z sąsiadami, o wojnie na Ukrainie, o pomoc dla Ukrainy, o naszą politykę też europejską, tą obronną i natowską. Ja uważam, że tu w czasie wojny, poza tym wyskokiem Kaczyńskiego, ryzykownym bardzo, mówię o tym pomyśle, żeby wysłać wojska na Ukrainę bez uzgodnienia tego z NATO, nie? Ale to okej, no zostawmy na razie, chociaż to niebezpieczne, naprawdę niebezpieczne. Nie chcę tu opowiadać, ale no bo tak, nie chcę epatować, ale to było bardzo ryzykowne. Znaczy i stanęliśmy na krawędzi poważnego ryzyka politycznego po tym, co on zrobił. Ale powiedzmy eksces, błąd. Co do zasady, ja jestem gotów wspierać politykę premiera, prezydenta, jeśli chodzi o Rosję, Ukrainę, tak długo, jak długo będą wspierać Ukrainę i będą szczerze czy nieszczerze, będą starali się współpracować z Zachodem na rzecz powstrzymania Rosji. I tutaj widzę wiele pozytywnych przemian w niektórych działaniach. To jest ta przestrzeń, o której mogę powiedzieć, że jest jakaś wspólnota poglądów.
Szanowni Państwo, przepraszam, bo brutalnie próbuję przerwać, dlatego że nam się kończy czas.